Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek z Robloxa, tym razem gramy w symulator jedzenia, już wam to przetłumaczę. Eee, ostatnio, w sumie nie wiem, z tydzień temu, dwa tygodnie temu był symulator ee, siłowni, więc postanowiłem, znalazłem tryb, w którym mamy symulator jedzenia. Eee, jak widzicie, mam już pięćdziesiąt siedem punktów, za każde zjedzenie jest jeden punkt. Nabiłem sobie pięćdziesiąt, bo chciałem sprawdzić, jak to idzie, e, czy w ogóle tryb działa i t t i t p, e, więc sprawdziłem, działa, e, i co jest jedno, jedna fajna rzecz, to wam zaraz pokażę, e, jak będę przechodził sobie po mapie. Więc tak, e, powoli będziemy sobie nabijać punkty i zwiedzać, a poza tym, jak mówiłem, że jest fajna rzecz, e, że są tutaj walki, że e, jak widzicie ten czarny pasek, co jest, czekajcie, gdzieś tutaj, e, to on losuje graczy, którzy, którzy będą walczyć ze sobą. E, więc co jakiś czas są jakieś walki, może mnie wylosuje za jakiś czas, to wam pokażę, jak to działo. Działo, tak, plepsu, mów po śląsku, e, jak to działa. E, w tym czasie sobie poekspimy oczywiście i zobaczymy, jak ludzie tutaj wyglądają, czy też są jakieś grubasy, na przykład jak tutaj, bo mój brzuch już, no, wygląda nie, niezbyt ciekawy, tak, e, robię się coraz grubszy i grubszy, e, będę polskim grubasem. Ale no cóż, e, wiem, że odblokowuje się tam różne jakieś umiejętności z czasem. Można też sobie kupić e, taco albo hot dog. E, hot dogi wolę. Kupmy sobie hot doga za dziesięć, ok, mamy hot doga. O ile on dodaje? E, pięćdziesiąt osiem, a to już, a to już się skończyło, myślałem, że to jest ile chcesz. Dodało tylko dziesięć, więc tak trochę słabo. Więc jedźmy, jedzmy tutaj sobie hamburgery i, i pi-, popijajmy sobie jakąś kolą. Ale no tak, pochodźmy sobie po tych budynkach, może jest coś tutaj ciekawego, a potem przejdziemy się na tą arenę, co tam jest, bo w ogóle ten jeden gość, co tutaj ma, ma dwadzieścia dwa tysiące punktów, e, w ogóle nie rozumiem tego, jak on to wbił, e, nieźle, nie powiem, e, więc w ogóle wow, ile nie wiem, ile miałbym tutaj spędzić, chociaż też tutaj trochę spędzę, bo w pewnym momencie zrobię sobie cięcie i zostawię grę, nie wiem, na, na godzinę i zobaczymy, jak mój brzuch urośnie, bo na razie to wygląda dziwnie, tak go wywaliło w jedną stronę, ale no cóż, e, może popijmy sobie kolą, czemu by nie, e, bo trochę mi się pić chce, czemu by sobie tutaj nie wypić. E, też chciałbym was przeprosić, jeśli mówię przez nos, bo mam straszny katar przez tą pogodę, co jest teraz, bo e, nie wiem jak tam u was, ale u mnie straszliwie pada, cały dzień jest zimno, e, więc w końcu choroba spotkała i mnie. No i, i, i mam katar, kaszel i w ogóle no nie fajnie jest. Więc jeśli mówię przez nos, no to przepraszam, ale no nic z tym nie zrobię, bo mam taki katar. Ale okej, powoli się ekspimy w tym czasie. Mam jednego, jedną wygraną, bo jedną walkę stoczyłem.
Okej, tutaj wylosuję tą walkę, ale no cóż, nic z tym nie zrobię. Chodźmy do kolejnego budynku. W ogóle w tych budynkach są tak umieszczone e, randomowo te, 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 te takie jakieś, nie wiem, jedzenie. Na przykład tam był hamburger, tutaj hot dog. Myślałem, że to można podnieść, ale niestety tego nie można podnosić. E, cały czas się ekspimy, cały czas nasz brzuch rośnie do przodu jakoś tak dziwnie. Ale no okej, mógł tak trochę inaczej to z-, mogli to inaczej zrobić, ale no cóż. E, tu mamy znowu hamburgera. E, okej, nie mogę go zebrać, nie? Na pewno. Nie mogę kliknąć na niego ani nic. E, hamburgery teraz sobie powiedzmy, bo zgłodniałem. E, więc to jest słabe, że tak umieszczone niby są po jednym. E, ogólnie domki mogłyby być zo-, e, zrobione jakoś lepiej, że więcej itemów w środku, czy coś takiego, ale no nic z tym nie zrobię. E, ewentualnie może jak twórcy natrafią na ten film i akurat zrozumieją język polski, no to może z tym coś zrobią. Ale raczej tak to, to raczej nie. No cóż, e, został nam chyba jeszcze jeden domek i w ogóle tam są te tablice, też chciałbym zobaczyć, o co w tym chodzi. E, to jest chyba ostatni domek, chyba że tam jeszcze jest taki na środku, e, powiedzmy najbardziej wyposażony. No jedz to, bo tak w sumie wstrzymałem się na razie z tym jedzeniem. E, co to jest? A, e, zdobyłem pierwszą moją umiejętność. E, czym jest e, puszczanie bąków. E, jak przystało na grubasa, mogę się szybciej poruszać, e, bardzo inteligentny jak i e, kulturka sto procent, więc e, polecam. E, a, i jeszcze nie wiem, czy wiecie, ale taka informacja tutaj się powinna wyświetlić, takie BUM! I czterdzieści tysięcy wybiło na kanale w niecałe dwa tygodnie, więc e, dziękuję wam bardzo, e, bardzo za to, że tak szybko wbiliśmy te czterdzieści tysięcy. E, jak tu jasno. E, jakiegoś tam specjału na czterdzieści tysięcy nie będzie, bo e, powiedzmy umówiliśmy się, że będzie na pięćdziesiąt, e, więc musicie jeszcze wbić dziesięć tysięcy, więc jeśli nie subujesz jeszcze, no to zapraszam do zostawienia subskrypcji. Możesz też wbić na Facebooka, e, do którego link jest w opisie, tam zalajkować, zaobserwować, napisać do mnie wiadomość, ja chętnie odpowiem, e, więc takie szybkie informacje. Dobra, dobijmy sobie do dwustu może. E, ja sobie zrobię wtedy cięcie i ja trochę, nie wiem, po expie wbiję z tysiąc i zobaczymy, jak moja postać się zmieni. E, i ewentualnie pójdziemy na jakąś walkę. A właśnie, miałem jeszcze zobaczyć, co tutaj jest, o co w tym chodzi. E, oj, mu-, przepraszam, bo, bo, bo już mi z nosa leci. E, polecam mieć katar. E, tutaj mogę sobie chyba kupić ciuszki, nie? E, jeśli wygram ileś tam walk. Ile jest tam najtańsze? E, nie ma sprintu, ale przecież mam bąki, no, no przecież. E, lećmy sobie. E, a, do, od tutaj mam od tego, jak bardzo gruby jestem. E, no spoko. E, tu jest od dwustu, no to dwieście mam. E, poproszę. E, jak to mam kliknąć? No mam dwieście.
E, o! Wow! Jestem takim typowym polskim Januszem. E, mam koszulkę biedy plus jakieś dziwne spodnie biedy. No okej, niech będzie. E, ubiór prawdziwego Polaka cebulaka. Niech będzie. E, tam jest ta arena. W ogóle ten gościu jest dorąbany. E, tam w ogóle ktoś ma tego, sztangę. Wow, nie wiem jak to wbił. Ale nieźle. Tam ten gościu był tak wielki, już chyba wyszedł z serwera, ale że w ogóle masakra. Eee, no cóż, tutaj sobie zrobimy cięcie i zobaczymy się za jakiś czas, gdy wbiję sobie jeszcze większego Janusza e, Grubasa, więc do usłyszenia za chwilę. Okej, jestem po przerwie i wbiłem tysiąc piętnaście punktów i moja postać wygląda właśnie tak. Tu, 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 tu. Taki gruby jestem. Brzuch mi nieźle wywaliło, dostałem dwa, e, dwie nowe umiejętności, więc zaraz wam je pokażę. Więc tak, to mamy podstawową, czyli bicie. Potem mamy e, pierdnięcie, niech będzie. Potem mamy e, jakieś takie tarzanie się, e, co nie wiem w ogóle o co w tym chodzi. I potem mamy najlepszą umiejętność, czyli e, spluwanie hamburgerami, co zadaje ogromny damage. Ale przed tym, jak e, wybierzemy sobie tą, e, znaczy zagramy jakąś walkę czy coś takiego, e, weźmy sobie jakieś ubranie. Tu było, właśnie, tu jest za pięćset, e, więc chętnie sobie przygarnę, chyba że tu jest coś bogatszego. E, jest coś tutaj dla bardziej zamożnych, na przykład, bo ja jestem bardzo zamożnym człowiekiem, e, ja bym to chciał. Chciałbym to. A nie, to jest za dwa tysiące, trzy. E, a to, jak to wygląda? Tutaj nie mam koszulki, to jest słabe. E, tu jest coś za sześćset. Mogę to? E, Okej. Nie wiem co to jest, a to? To jest zwykłe. Czyli to jest najlepsze, że mam koszulkę i ten. E, Okej, miejmy to sobie ubrane. Tam znowu jakiś grubas wbił. Ile on ma? dziewięć tysięcy punktów. No nieźle. Nieźle sobie dobił. E, w ogóle wywaliło mnie w tym czasie z serwera i straciłem tą jedną wygraną. E, jeden mecz zagrałem i, i miałem tam e, wygraną, więc tak w sumie słabo, że to straciłem. Chodźmy się teraz z kimś pobić. Wbiłem tysiąc punktów, więc e, jestem dosyć wysoki. Mogę się z kimś tak powiedzmy zmierzyć. E, mogę wziąć moje hamburgery i tutaj ładnie splunąć w nich wszystkich. Wow, i tam wszystkich pozabijałem, nie? Tylko ten jeden gościu został, którego też właśnie zjadę sobie. Wow, ale mnie wywaliło w powietrze. Dobra, dobra. Plepsu, gdzie poleciałeś? I teraz zaskoczenia. Dawaj tego gościa. Chodź. W ogóle jakie oni są malutcy, nie? I w... jedzą te swoje hamburgery malutkie. Dobra, jedziemy go. On nie ma szans z nami, nie? Ło, nie, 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 nie. Dobra. O, ale mnie dojechał. To jest chyba ten najlepszy, nie? E, nie, drugi najlepszy. On mnie porobił. To, to miałem, to było pewne w sumie. Ale tu na przykład tego gościa. Pyk. I tutaj tą dziewczynę. Pyk. Porobieni. Eee, dostrzelę do niego?
Chyba nie. Chyba że jakoś tak. Też nie. Dałem radę, dobra. Eee, teraz uciekać. Dobra, uciekać, uciekać. Eee, wow, dojedział, dojechał mnie, dojechał mnie. Nie, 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 nie dam rady. On nie da rady, ja go porobię jeszcze, nie? Patrzcie, co, patrzcie, co się dzieje. Porobię tego gościa, co ma trzy tysiące, nie? Nie! On ma loła, nie? Ja, ja go pokonam, dobra. Jeszcze raz, dajcie mi jeszcze jedną szansę. Już po ciebie, gościu, jadę, nie? E, gdzie ty jesteś? E, tam gdzieś byłeś chyba, nie? E, czy to byłeś ty? Możliwe, że to byłeś ty. Albo ona to jest? Nie wiem. Wow, jakąś ma dziwną umiejętność. Chyba jeszcze coś się odblokowuje z czasem. No, ona ma mnie na hita w ogóle. A ja do niej tak biję i biję i biję. To jest w sumie słabe. Ten gościu jaki jest ogromny. On jest kwadratowy na przykład, nie? Cały, a ja jestem... Ee, no taki... Nie wiem, bardziej robloxowy. O! I akurat mam walkę, to wam mogę pokazać. Eee, jest jakaś malutka osóbka, nie? Eee, aż mi się, aż mi jej szkoda jest. No bij mnie, dawaj. Ała, ale mnie bijesz. Ale mnie klepiesz, nie? Bum! O. Chyba, chyba wygrałem, nie? Ch- chyba wygrałem. No cóż, yy, mam nadzieję, że pokazałem wam wszystko. Yy, pokazałem wam mapę, pokazałem, jak wygląda postać, która ma już tysiąc punktów. Yy, wygląda, nie wiem, tak powiedzmy ciekawie. Jak był symulator siłowni, jak teraz jest symulator yy, grubasa, czyli w sumie mnie, no to moim zdaniem zrobili coś powiedzmy oryginalnego, chociaż na wzór e, tego trybu, co już był, który miał, no nie ukrywajmy, ogromną popularność. E, ten też ma w sumie, teraz tak zauważyłem, więc e, tryb jest nawet fajny. Jeśli będziecie chcieli pograć, no to oczywiście macie link w opisie, e, jak zawsze, bo często pytacie o to, e, plepsu, jak się nazywa tryb, jak ten dołączyć. Odro- W ogóle się zawiesiłem. Rozwińcie opis i, i tam na samym dole jest e, link do gry, więc e, proszę nie pytajcie o to. Więc co, no to by było chyba na tyle, nie? Pokazałem wam wszystko w trybie. E, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, zapraszam na kolejne odcinki, e, przyszłe, zeszłe. E, no cóż, do usłyszenia. Hej!